Witam serdecznie z tej strony Krzychu na wodzie. I dzisiaj byłem właśnie sobie na giełdzie z kolegami. E, Po rybki. E, Kupiliśmy tak, 8 węgorzy do stawu i 10 węgorzy do stawu i trochę rybek do basenu nie będę na razie zdradzał na zarybienie. Jesteśmy na Sączynie, na giełdzie, jak widać, na parkingu. I lecimy do domku i... Dobra, jesteśmy już nad stawem, dwójeczka. O, mamy węgorzyczki, pokaż. Węgorze, 10 sztuk, takie. O, no i wpuszczamy.
Nie, tu?
Szczerze, ich się powinno trochę ten w wodzie poleżeć, żeby sobie...
Jak jest 40 stopni zaraz.
No to będą miały szok. No dobra. Nie zdechnę.
Tak w worku, nie?
No w worku, ej, weź.
Złapy ty, weź, weź, weź go w rękę.
Nie, to chyba, chyba w worku się wrzuca.
Jak w worku.
Normalnie one nie widzą same.
To wyjdą ci same.
No nie, nie? Ja myślałem, że...
Weź go ręką coś jednego. Więc
A to trzeba tak dalej, bo one zaraz wyskoczą.
Spokojnie, Rafa.
One nie rażą prądem? No, raz.
Rażą.
A to nie są te.
Ale wiesz, że ich nagrywasz?
Tak.
Kurwa, nie da się ich złapać. Trzeba odlać trochę wody.
Weź jeszcze na miniaturkę zrobię zdjęcie. Tak do góry. Ich- Nie, tak. Dobra.
Krzychu na wodzie.
A, pozdrawiam Anię i Gabrysię. O, i tutaj wszystkich dobrych chłopaków.
Złapiesz? Tylko lekko, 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 lekko.
Nie idzie ich złapać, szczurów.
No, nie da się.
One są tak...
Śliskie są bardzo.
Tak.
Dobra, weź wrzuć.
No weź go w fleta wpuść. Wys- Wylej to.
Dobra, wylewam już.
One będą szły fajnie. O. Tak, poszedł.
Poszedł. Nie ma.
A tak dalej trzeba.
Szefa
Co? Jak wejdą, normalnie.
Wąż ty, wąż plamisty. A, poszły węże.
No, jeden jest tu. Przy trawie.
No.
O, zaraz w bagnie się.
Patrz.
Tam są.
Poszły na głęboką wodę.
Teraz jak będziesz pływać, to ci będą po nóżce smyrać.
No. I teraz lecimy do Krzycha na wodzie, no. Na basen. Jesteśmy już na basenie, roślinki pięknie się rosną. Yy, ten, tylko trzeba je posadzić.
Tą wodę nie dawaj.
I ten. No i tu mamy rybki. I
Wylej ją tu, wylej ją tu trochę.
Ładnie bardzo ładnie. O.
bardzo ładnie. Trzeba ryby, ryby przetransportować. Będę zaraz puszczał.
Odlej, odlej trochę wody, no. Nawet jak pójdą na trawę, to co?
Tyle wody. Ała. Pompa się spaliła.
Nie, banan się rusza.
Pompa się spaliła nasza. O! Wyskoczył jeden flecik. Tutaj, ten większy to na patelnię pójdzie za niedługo. Nie, śmieję się. O, pis.
Ej, bo zaraz te małe pogubimy.
O! Jak skoczył, jak skoczył. No wylej trochę tej... Ile ty tej wody nalał? Ja nie wiem.
No bo... Dobra, tego już trzeba wpuścić.
Amurek taki, puszczaj go.
Jaki skoczny skocz. Weź.
Weź, bo zaraz zawału dostanie.
Ja pierdzielę. Nie, on ryb. Puszczaj go.
O.
Poszedł.
Żyj sobie tam w flecie.
O, inna, inna ryba, widziałeś? Malutka.
Widziałem.
A jaka wielka.
O, coś tam wypływa z dna, pa.
Zobacz, zobacz. O.
Coś się rusza.
No.
Wstają.
Nie? Jakie małe flety.
One z właścicielem wstają, tylko od dna.
O, ta mała, piękna, ładna.
Nie, no dobra, no dobra, taka.
I on byk. Na wodę.
O, jak mała go chyt... Dobra, puszczaj te ryby.
On już
Daj mi jakąś puścić. Proszę, proszę mnie nagrywać.
Dobrze.
Telefon.
Nie, Krzychowi dam tą pomarańczową.
Taka topyga.
Tu masz Krzychu piękną pomarańczową rybeczkę.
O, taka. Ka karaś koi.
Piękna czarna.
Będą.
Dobrze?
Ale po.
Dobra, teraz dawaj tego dużego.
Jeszcze, jeszcze jedna topyga.
Dlaczego tej wody nie możemy wlać tu?
Były topyczki takie kupiłem, będą filtrować wodę, ale jaką miałem japę ma. No, o.
Krzychu, masz kolejną.
Amur.
Amur piękny. Pyk, pyk, myk, myk.
Lub. I mamy, same liny zostały?
Tych małych to nie powyciągamy. Przecież one...
Dobra, daj. Ja się znam na rybach jak na grzybach.
O, jaki malutka. Pyk, pyk, myk, pyk.
Lin. Kupiłem pięć linów, takie linki. Takie liny, chlub. Rafał nieprzytomny wyciąga.
O, mam kolejną malutką, pyk.
Lin, wszystko liny są. Nagrywaj, bo tu ważny odcinek jest. Ręka złamana.
Kolejna.
Panie Mariuszu, z Cepelina, proszę. Ręka złamana jest.
No i tyle, tych nie...
Nie, jeszcze jeden jeszcze na No było pięć linów.
No i tak, tylko że i...
Dobra, wylej tą wodę.
O, tu jest jeden.
Puść.
To wylaj.
Puść go, no, wypuść go na trawę. No przecież to się nic nie stanie na tej trawie. Dobra. I ostatni lin tego co robię. A ładne są te liny. Lub. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, cześć.
Dzięki, na razie, pozdrawiamy.
Pozdrowienia, Na razie, pozdrawiamy. O, o, o.
O, a tu jest groźny pies, groźny pies.
Dobre chłopaki, Pitbull ze wścieklizną.
Tu jest lapier.
Dziena, dziena, pozdro. Nara.